Czy sauna jest zdrowa dla włosów? I tak, i nie. Wszystko zależy od tego, do jakiej sauny wchodzisz. Na przykład sauna fińska, w której temperatura wynosi zazwyczaj od 80 do 120 stopni, może wysuszać włosy i sprawiać, że będą się bardziej puszyły. Dlatego do sauny suchej najlepiej wchodzić w specjalnym kapeluszu filcowym, który ma doskonałe właściwości termiczne, albo zawinąć suche włosy w ręcznik zwilżony wcześniej chłodną wodą, a gdy ręcznik się nagrzeje, powinnaś ponownie zwilżyć go chłodną wodą. Przed wejściem do sauny suchej możesz też wcześniej nałożyć serum silikonowe do włosów, które dodatkowo uchroni je przed działaniem wysokiej temperatury. Gdy jednak masz mokre włosy, bo na przykład wcześniej pływałaś w basenie, to tym bardziej powinnaś je chronić w saunie suchej, nakładając na głowę ręcznik lub czepek. Po saunie suchej należy umyć głowę dwa razy i dobrze wtedy wmasować maskę we włosy, z którą z kolei możesz wejść do sauny parowej. Tu panuje duża wilgotność, a temperatura wynosi między 40 a 55 stopni, dlatego mokre włosy i ciepło sprawią, że składniki maski będą lepiej penetrowały między łuski. Na podobnej zasadzie działają też sauny fryzjerskie. Ważne jednak, by taki seans z mokrą głową nie trwał dłużej niż 30 minut, bo to może niekorzystnie wpłynąć na mikrobiom skóry głowy, a po wyjściu z sauny parowej koniecznie spłucz głowę letnią wodą i wysusz głowę suszarką, co pewnie już wiesz. Daj mi znać, czy lubisz korzystać z sauny jesienią i zimą i czy znałaś te zasady.